Czy nie odnosi pan takiego wrażenia, że jest taka propaganda w tej chwili antyimigrancka i ze strony, i ze strony, i ze strony państwa, czyli y, koalicji rządzącej, i ze strony opozycji?
Tak. Nie.
Bo państwo weszli w buty, to nie są buty, że się mówi, że mhm. precz z ciemnoskórymi i tak dalej, że się, y, że się wynajduje ludzi na ulicach, ale też jest ten rodzaj y, tych samych butów, które y, miało Prawo i Sprawiedliwość.
Pani redaktor, nasza, no, y, nasz wspólny bohater, czyli Irena Sendler, mówiła, że wszystkie podziały ludzkie, jeżeli chodzi o kolor skóry, rasę, że to wszystko jest nieprawdziwe. Są tylko ludzie dobrzy i źli. My mamy
No właśnie, czy teraz na granicy są tylko źli ludzie, nie ma już matek, nie ma dzieci?
w dziewięćdziesięciu procentach są to mężczyźni, którzy dzisiaj, i to mogę powiedzieć tutaj w sposób jasny, z informacji, które...
Ale PiS tak samo mówił, że tylko, że tylko są agresywni, agresywni mężczyźni.
Ale, ale jeśli, jeśli mogę, tak.
Proszę.
Z informacji, które mamy, wynika, że służby białoruskie i rosyjskie szkolą dzisiaj ludzi na granicy polsko-białoruskiej po drugiej stronie, szkolą ich przeciwko polskim żołnierzom. Uczą ich, co żołnierze mogą, a czego nie mogą, jakie techniki powinny stosować, powinni stosować ci ludzie. Żołnierze są obrzucani kamieniami, strzelają do nich z procy, są rzucani ko- konarami.
Poprzednio też tak było.
Mamy dwudziestu pięciu rannych żołnierzy i mamy żołnierza, który zginął tam, został zamordowany przez człowieka z zewnątrz, którego dzisiaj polskie służby poszukują. I pani redaktor, to nie ma znaczenia, czy ktoś ma taki czy inny kolor skóry. Nie ma to żadnego znaczenia. Chodzi o to, czy ktoś jest mordercą, czy ktoś jest agresorem, czy ktoś jest y, agresywny wobec polskich żołnierzy.
Dobrze, ale pan wyklucza, że wśród tych, pan wyklucza, że wśród tych, że wśród tych ludzi są, są ludzie, którzy potrzebują pomocy, którzy ucieka, uciekają przed reżimem we własnym kraju, gdzie są we własnym kraju.
A przed, ale przed reżimem we własnym kraju.
Tak.
Pani redaktor, sytuacja jest taka i powinniśmy sobie zawsze zdawać z tego sprawę, że są przejścia graniczne, w których, na których pracują strażnicy graniczni, którzy udzielają pomocy, gdzie można złożyć odpowiedni wniosek. Na pewno nie jest dla dziecka odpowiednim miejscem pięciometrowy płot. I też pamiętajmy, bo to jest bardzo ważne, że zadanie tych żołnierzy, którzy są dzisiaj na granicy, zadanie też funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji, to jest właśnie obrona polskiej granicy. Oni po to tam są, bo państwo polskie ich po to wysłało. I nie chciałbym, żebyśmy zrównywali tę sytuację, którą dzisiaj widzimy na portalach pana Kowalskiego czy, czy pani Szydło, bo to jedno z drugim nie ma nic wspólnego.
Ale, ale mamy, mamy aktywistów, którzy widzą, co się dzieje i oni mhm.
Mamy realne zagrożenie.
mówią, że jednak tam są kobiety i dzieci.
Pani redaktor, tak jak powiedziałem, wszędzie tam, gdzie mamy tego typu sytuację, jest przejście graniczne, jest normalna procedura, która jest przyjęta w prawie.
Pushbacki mamy? Mamy pushbacki.
Pani redaktor, to wracając do tego pushbacku, to jest, to jest jakby zatrzymajmy się na tym. Gdyby pani w nocy broniła swojego domu przed napastnikiem z nożem, to zrobiłaby mu pani pushback, czy broniłaby pani granicy swojego domu?
Ale dobrze, ale, ale dlatego mówię, czy, czy, czy pan uważa, że PiS miał rację, broniąc granicy?
Ale chodzi o to, Ale my też broniliśmy granicy.
Ale czy, czy pan uważa, że słusznie robił PiS, broniąc granicy?
Ale ja uważam, że każdy rząd postępuje słusznie, tylko żebyśmy nie zrównywali tych porządków.
Rząd pisowski. Czyli słusznie robili.
Każdy rząd, który broni granicy, postępuje słusznie, bo to jest w ogóle istota państwa. Jest państwo, ma swoje granice i ma specjalne służby, które są powołane do tego, żeby ich bronić. Natomiast sytuacja dwa lata temu wyglądała tak. I mówię to posiadając pełną wiedzę w tej sprawie, że zostały stworzone specjalne szlaki migracyjne, żeby ludzie za kilka dolarów mogli dolecieć do Mińska i przemieścić się na granicę. I tam był rzeczywiście y, cały przegląd.
Teraz?
Teraz wygląda to tak, że ten y, proceder jest organizowany przez służby białoruskie i rosyjskie. Ci ludzie są przerzucani przez Rosję i w świadomy sposób szkoleni w większości i wykorzystywani do tego, żeby atakować polskich żołnierzy.
Pa, pan powiedział, że oni są szkoleni i, i wiedzą, co polski żołnierz może robić, a czego nie może robić. Co może robić polski żołnierz? Czy może strzelać, czy nie może strzelać?
Polski żołnierz y, może użyć broni palnej jako środka ostatecznego, tak jak mówią polskie przepisy. Natomiast chcemy, żeby te przepisy uległy pewnej zmianie. Chcemy wzmocnić pozycję żołnierza.
Ale to w jaki sposób ma być wzmocniona?
Chodzi o to, że żołnierz, który broni swojego życia albo broni życia swojego kolegi yy, i to się wiąże z obroną granicy, nie może zastanawiać się nad samą kwestią procedury, kwestią swojej odpowiedzialności.
A teraz się zastanawia?
No, zastanawia się, bo jeżeli słyszy żołnierz o różnego rodzaju sprawach, które się pojawiają, to każdy sobie na takie pytanie odpowie.
No ale sprawa się pojawiła, to jest ta sprawa głośna, gdzie zostało zatrzymanych trzech żołnierzy e, zakutych w kajdanki. Jak mówi komendant e, żandarmerii wojskowej, zatrzymanie było nie tylko zasadne, ale nieodzowne wobec ustalonych faktów. Czyli te fakty miały miejsce i słusznie zostali zatrzymani?
Ja nie chcę się w tej sprawie wypowiadać z kilku, z kilku względów.
Dlaczego nie?
Po pierwsze jest tajemnica śledztwa i ona mnie obowiązuje, ale ja nie jestem, ja nie jestem, ja nie jestem, rozumiem,
No ale pan Wipler już wszystko opowiedział w Kawie na ławie, opowiedział, co było na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, że ci panowie już po raz kolejny wykorzystywali.
nie jestem, nie jestem panem Wiplerem, ale jeszcze jedna rzecz tu jest, ale tylko mogę, ale
Dobrze, a to zapytam inaczej. Czy Mariusz Błaszczak wie, co się tak naprawdę wydarzyło?
oczywiście, że tak.
Czy Mariusz Błaszczak oglądał te taśmy, gdzie pokazano...
Ale odpowiem na to pytanie.
Proszę.
Tylko jeśli mi pani pozwoli. Po pierwsze, ja jestem przełożonym żołnierzy, razem oczywiście z głównym ministrem Obrony Narodowej. My musimy stać po stronie żołnierzy, wierzyć w ich niewinność, stworzyć im warunki do obrony. Natomiast od oceny, jeżeli chodzi o kwestię oskarżenia, jest prokurator, a później sąd. Nie politycy, ani PiSu, ani Platformy, ani żadni inni. Państwo polskie musi tym żołnierzom stworzyć warunki godne i bezpieczne i zaraz o tym powiem. I teraz wracając do Błaszczaka. Błaszczak dostał pełną informację nie tylko od ministra obrony narodowej, ale także od generała Kukuły, z którym przecież wcześniej pracował, na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego na temat zajścia na granicy. Podobnie zresztą jak pan Wipler. Pan prezydent Andrzej Duda obejrzał film z granicy, który był mu zaprezentowany. Taką zgodę wyraziła polska prokuratura. Więc dzisiaj Jak pani widzi, nie słychać głosu pana prezydenta w tej sprawie, ale głos pana Błaszczaka i owszem.
No właśnie, bo to się, ta, y, posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego odbyło się dziesiątego czerwca. Mimo wszystko później pan, pan Błaszczak mówił, że należy to czytać w ten sposób, że należy oskarżać żołnierzy służących na granicy za to, że wykorzystują broń w obronie Polski, w obronie polskiej granicy, w, w obronie, w obronie granicy. I Adam Bodnar stworzył specjalny zespół, który ma analizować postawę polskich żołnierzy na granicy.
Ja bym w ogóle, ja bym w ogóle y, żadnych słów Błaszczaka nie traktował poważnie.
Prokuratorów specjalnych. Wie pan, ale to jest były minister obrony narodowej. Jeżeli on coś tak mówi, to on miesza, chyba miesza, y, miesza w wojsku, tak?
Właśnie wie pani co? To jest w ogóle najsmutniejsze. Tak, miesza.
Nie miesza w ten sposób, mówiąc o tym, że, że żołnierze nie mogą bronić granicy, że są specjalni prokuratorzy i tak dalej.
Powiem, powiem, powiem więcej, panie redaktor, powiem więcej. Moim zdaniem Mariusz Błaszczak był, je, był jednym z najbardziej cytowanych polityków w ostatnim czasie, ale w Moskwie, bo te jego działania to są działania prorosyjskie.
Jest Polska, jest, tak.
On mówiąc albo nieprawdę, raz mówiąc prawdę, kłamiąc w sprawie czy to rakiety, czy wojskowych, czy jakiejkolwiek innej, powoduje, że mamy bardzo dużo zamieszania i Rosjanie wykorzystują to w sposób perfidny i bezwzględny, podsycając różnego rodzaju teorie spiskowe, podsycając różnego rodzaju nastroje społeczne. To jest dzisiaj problem. Ale zostawmy pana Błaszczaka, bo on na szczęście jest już byłym ministrem obrony.
No tak, ale jak ja czytam, że, że wojsko jest zaniepokojenie, czy mogą używać broni, czyta pan te artykuły, tak samo jak ja, prawda?
Czytam, oczywiście. Codziennie się tym zajmuję i uważam, że to dla wszystkich nas powinno być ważne. Dlatego nie ze względu na ten przypadek, tylko ze względu na to, że my od wielu tygodni pracowaliśmy nad zmianami, chcemy jutro na Radzie Ministrów przedstawić przepisy do akceptacji Rady Ministrów, które po pierwsze wzmocnią rolę żołnierza. Jeżeli żołnierz broni siebie, broni swojego kolegi i broni granicy, ma prawo używać broni tak, jak uzna za stosowne. To po pierwsze. Po drugie, chcemy żołnierz, żeby od pierwszego momentu, jeżeli pojawi się jakieś zagrożenie prawne dla niego, żeby adwokat na koszt Ministerstwa Obrony Narodowej przysługiwał mu z urzędu. Chcemy też, żeby żandarmeria skuwała żołnierzy, jeżeli jest taka potrzeba, ale tylko w ostateczności. Tylko
No tutaj żandarmeria powiedziała, że to była ostateczność i że kajdanki założono z przodu, a nie z tyłu.
żandarmeria będzie decydowała w tej sprawie, bo decyduje też żołnierz. Pamiętajmy o tym, że ta sprawa w ogóle rozgrywa się między żołnierzami. Żandarmeria wojskowa to są żołnierze, żołnierze, którzy y, mają postawione zarzuty, to są żołnierze i dowódca, który w tej sprawie zawiadomił żandarmerię, y, generał Miernik, jest żołnierzem, jest przełożonym tych, tych ludzi. Nie mieszajmy polityki w te sprawy. Ta sprawa...
No już została wmieszana, już została wmieszana i pan, przez pana prezydenta Andrzeja Dudy na samym początku, kiedy ten artykuł się ukazał, przez wszystkich została.
Tak. I to bardzo, i to bardzo, i bardzo źle się stało. Panie redaktor, bardzo źle się stało. Myślę, że to jest trochę tak, że to dla wszystkich nas, mówię i dla rządu, i dla mediów, i dla społeczeństwa, to będzie trochę taka lekcja i szczepionka na przyszłość.
Pomijając tą sprawę, jakie są jej szczegóły, które są objęte śledztwem, my powinniśmy bardzo ostrożnie, bardzo ostrożnie spoglądać na wszystkie tematy, które dotyczą armii i służb specjalnych, weryfikować je w dobrych źródłach, bo inaczej możemy po prostu działać na szkodę własnego kraju. No przecież nikt by tego nie chciał. Ale pamiętajmy też, i to też musi być takie przekonanie, które w nas jest, że to polski rząd i poprzedni, i ten, i każdy inny, powiem to jasno, dzisiaj wysłałby żołnierzy, żeby pomagali Straży Granicznej w obronie granicy i to państwo polskie za tych ludzi też odpowiada. Ono odpowiada za ich wyszkolenie, odpowiada za ich bytność tam na miejscu i musi stać po stronie funkcjonariuszy i żołnierzy.
No chyba za sprzęt, który mają, też, też warunki, w jakich mieszka Straż Graniczna, za to wszystko, bo warunki podobno były skandaliczne.
Tak. Tak. No, pani redaktor, no, wystarczy prosty przykład. Na, na samym początku no, żołnierze mieszkali w takich w ogóle nieklimatyzowanych namiotach i może się wydaje, że to jest luksus, klimatyzacja w dzisiejszych czasach, ale jeżeli żołnierze, jest trzydzieści pięć stopni, oni są w lesie, oni muszą być w komfortowych warunkach. To wszystko w ciągu też ostatnich miesięcy zostało zmienione w taki sposób, żeby żołnierze mieli dobry sprzęt, żeby mieli klimatyzowane pomieszczenia, w których mogą odpoczywać, bo przecież my ich potem na tą granicę wysyłamy. Oni muszą być tam w pełni sił i wiedzieć właśnie, że stoi za nimi państwo.
Panie...
Bardzo poważna sprawa się wydarzyła. Myślę, że, że tak powinniśmy ją, ją traktować, ale pamiętajmy, że żołnierze bronią po prostu granicy przed bandytami i, i naprawdę nic innego tam nie robią. To jest ich zadanie.